Interstellar. Najważniejszy film Christophera Nolana, a według mnie najlepszy film w historii kina. W tym roku świętujemy 10. rocznicę wejścia Interstellara do kin i z tego powodu jest on wyświetlany w kinach ponownie. Ale nie tylko w zwykłych kinach. Wyświetlany jest także w kinach IMAX oraz w kinach IMAX 70mm, czyli w kinach z projektorem analogowym. Łącznie na całym świecie dostępnych jest już tylko kilkanaście kin umożliwiających wyświetlanie filmów w taki właśnie sposób, a najbliższe Polsce jest w Pradze. I tak się składa, że właśnie tam pojechaliśmy. Generalnie nie była to moja pierwsza wycieczka do Pragi, do kina. To bardzo zabawnie brzmi, jeżeli opowiadam to znajomym albo rodzinie. Tak, pojechaliśmy do kina do Pragi, z Krakowa, około 1100 km w obie strony. Cinema City Praga to tak naprawdę jedyne kino w kontynentalnej Europie, które ma możliwość wyświetlania filmów w technologii IMAX 70mm. Jeżeli nie chcemy jechać do Pragi, to do wyboru mamy jeszcze Wielką Brytanię, gdzie mamy kino w Londynie, no i tak naprawdę resztę świata, głównie USA oraz Australię. No dobrze, ale zanim tak naprawdę zaczniemy, pozwólcie, że opowiem Wam, czym tak naprawdę jest technologia IMAX 70mm. IMAX 70mm zdobył bardzo dużą popularność w ostatnim roku, gdy internet obiegły rolki na Instagramie czy na Facebooku, na YouTubie z wielką taśmą filmową z napisem Oppenheimer. Ta olbrzymia taśma filmowa, no to właśnie nic innego jak taśma do wyświetlania filmów w technologii IMAX 70mm i w dużej części na podstawie tej właśnie taśmy zbudowano marketing Oppenheimera. No, jak wiecie, z tego co już Wam powiedziałem wcześniej, z racji tego, że tych kin jest raptem kilkanaście, no to tak naprawdę było troszeczkę naciągane, no bo w tej technologii mieli możliwość zobaczyć to nieliczni. Ale była to grupa osób, która wiedziała, co zobaczy i wiedziała, że naprawdę warto to zrobić. Ja przyznam szczerze, miałem okazję zobaczyć Oppenheimera w 70 mm też właśnie w Pradze. Jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego filmu na ten temat, to gorąco Was zapraszam do nadrobienia. Wyświetlę Wam linka gdzieś tutaj w rogu, a także w opisie tego filmu. No dobra, ale wspomniałem, że jest to film wyświetlany z taśmy analogowej. I tutaj tak naprawdę tkwi cała magia tego formatu, ponieważ przynajmniej niektóre sceny w filmach głównie Christophera Nolana, właśnie te nagrywane na taśmie analogowej, no były nagrywane na taśmie analogowej. Jest to zupełnie inna technologia od tego, co na co dzień widzimy teraz w kinach, czyli filmów nagrywanych drogą cyfrowo. Wydawać by się mogło, że filmy nagrywane cyfrowo, no to będzie lepsza jakość, tak? W końcu nowocześniejsza technologia niż stara technologia właśnie na taśmę filmową, gdzie film nagrywany jest w postaci analogowej. No nie do końca. Właśnie tutaj, jeżeli chodzi o jakość, to głównym atutem technologii IMAX 70mm jest właśnie jakość. I tutaj mamy tak naprawdę jakość obrazu oraz jakość dźwięku. Omówimy sobie to później jeszcze w dalszej części. Kino w Pradze, poza tym, że ma możliwość wyświetlania taśmy filmowej, tej analogowej IMAX 70mm, To ma jeszcze ekran w proporcjach obrazu 1,43 do 1. To nie jest standardowy format obrazu, przynajmniej teraz, gdzie w większości mamy kina panoramiczne. Natomiast tamten ekran jest jeszcze taki oldschoolowy. Kiedyś to był standard, no teraz już niestety nie jest. I to, co różni sceny IMAX 70 mm od tych klasycznych, to jest właśnie rozdzielczość, w jakiej te sceny są wyświetlane. Sceny wyświetlane w IMAX 70 mm zajmują cały ekran. Przy czym no, to jest cały ekran nie na szerokość, tylko cały ekran bardziej na wysokość. Natomiast sceny klasyczne, standardowe wyświetlane są z czarnymi pasami na górze i na dole. No i to, co jest fajne w przypadku takich filmów, no to jest to transition, czyli kiedy po raz pierwszy pojawia nam się scena w technologii IMAX 70. W jednych filmach zrobione jest to lepiej, w innych filmach zrobione jest to gorzej. Natomiast w Interstellarze pokazana jest pełnia mocy tego systemu analogowego, gdy bardzo spokojnej, sielankowej atmosfery, gdy wyświetlane są wywiady z ludźmi w bardzo kiepskiej jakości, bo to ma imitować w ogóle jeszcze starszą technologię, gdy potem jesteśmy spokojnie na polu kukurydzy i nagle wchodzi ujęcie, gdy jesteśmy z Matthew McConaugheyem w środku Rangera, gdzie tak naprawdę otacza nas wtedy niesamowita jakość obrazu, bardzo dużo akcji na ekranie i przeolbrzymi huk silników. Przyznam szczerze, robi to naprawdę kolosalne wrażenie. Jakby od razu jesteśmy rzuceni na pełną wodę. Jakby tutaj nie ma żadnej rozgrzewki, nie ma takiego spokojnego wejścia w ten film. Jest po prostu 20 sekund spokoju i pyk. Także jeżeli ktoś tam jakąś drzemeczkę sobie myślał, że sobie utnie na początku, jaki był lekko nierozgrzany, to już pierwsze 20 sekund filmu naprawdę ustawia do pionu, że tutaj będzie się działo. No dobra, ale jeżeli to jest takie fajne, to dlaczego tylko tak naprawdę Christopher Nolan korzysta z tej technologii i dlaczego tak mało tych kin zostało na świecie? Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Wytworzenie filmu w technologii IMAX 70 mm jest horrendalnie drogie. I mowa tutaj tak naprawdę zarówno o kosztach samego nagrywania, gdzie koszt taśmy jest bardzo drogi, ale także droga jest sama obróbka tej taśmy w postaci analogowej. W sytuacji nie ułatwia także to, że pracująca kamera z taśmą w środku jest bardzo głośna, co praktycznie wyklucza możliwość użycia tej kamery w scenach, w których aktorzy mówią. Jeżeli już takie sekwencje się robi, to głos aktorów dogrywany jest później osobno w no już do synchronizacji z tym, co mamy nagrane na taśmie analogowej. Zanim opowiem Wam coś więcej o samym filmie, pozwólcie, że jeszcze tak na szybko wtrącę o samym kinie Cinema City w Pradze. Tak naprawdę wielki szum, jak słyszymy o tych IMAXach 70 mm, to wszyscy ho, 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 nie wiadomo, co to jest, a tak naprawdę to kino to jest no, zwykłe kino w centrum handlowym, w centrum Pragi. Tak naprawdę, jeżeli byście nie wiedzieli, że tam jest ten projektor, że tam można oglądać filmy w ten naprawdę kultowy już sposób, to uwierzcie mi, nie zorientowalibyście się, bo nic na to na miejscu nie wskazuje. Normalne centrum handlowe, wchodzicie po schodach, jedziecie sobie do góry, wchodzicie do kina, no i sala jak każda inna. Okej, może napis IMAX jest tam nieco bardziej wyeksponowany, może całość sprawia takie wrażenie, że okej, no tam ten nacisk na ten IMAX jest naprawdę widoczny, jeżeli się wchodzi do tego kina, ale tak naprawdę, jeżeli się wchodzi do jakiegokolwiek kina, chociażby w Polsce z franczyzny Cinema City, no to te IMAXy też są tam wyeksponowane, więc no przyznam szczerze, gdybym nie wiedział, to bym się nie zorientował. Czy dla Czechów to jest coś wyjątkowego? Tego nie wiem, nie miałem okazji rozmawiać z żadnym Czechem, natomiast czekając w kolejce do wejścia na salę, dało się słyszeć nie tylko język czeski. Przed samym seansem były słyszalne głosy zarówno Czechów, ale także Polaków, Japończyków, Niemców, więc było tam czuć takie międzynarodowe towarzystwo, co znaczy, że ludzie są skłonni podróżować do kina. Nie wiem, dlaczego to niektórych dziwi, jak o tym opowiadaliśmy znajomym, ej, pojechaliśmy do Pragi do kina, to wszyscy... Okej. Ja nie wiem, co w tym dziwnego, bo tak naprawdę ilu znacie znajomych, którzy pojechali gdzieś na koncert? Może niekoniecznie nawet na drugi koniec świata, ale gdzieś w obrębie Europy. Myślę, że całkiem sporo z Was zna takie osoby, być może sami praktykujecie taką formę rozrywki. No to wiecie, to jest tak naprawdę coś dokładnie takiego samego. Jazda na drugi koniec Europy, żeby dobrze się bawić przez 3 godziny. Jak dla mnie perfectly fine. Mamy tutaj dokładnie to, o co chodzi. No dobrze, także tyle o samym kinie, natomiast pomówmy sobie o doświadczeniu, jakie miałem okazję przeżyć, oglądając Interstellar właśnie w IMAX 70 mm w Pradze. Pierwsze, co rzuca się w oczy i co jest niejako odpowiedzią na pytanie, dlaczego filmy, które były kiedyś grane w kinach, nie są już później grane w kinach, gdy minie jakiś czas. Przyznam szczerze, wydawało mi się zawsze, że chodziło przede wszystkim o kasę. No i w dużej mierze chodzi przede wszystkim o kasę, no bo wiadomo, musi być miejsce na nowe premiery, które wychodzą dosyć regularnie i po prostu repertuar jest tak napięty, że nie ma miejsca na to w repertuarze, żeby grać starocie.
Zgadzam się. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz. Nie ma co ukrywać, technologia idzie do przodu bardzo szybko. I filmy nagrane 10 lat temu, mimo tego, że mamy ten olbrzymi ładunek sentymentalny wobec nich i wydaje nam się, że no to jest po prostu coś absolutnie fantastycznego, nagrane w fantastyczny sposób i na pewno świetnie się to będzie oglądać. Jeżeli wracamy do takich filmów po latach, no to najczęściej przeżywamy szok. I nie ma tutaj absolutnie nic złego, no przyznam szczerze, te sceny na 35 mm, czyli no normalne to, co widzimy w kinie na co dzień w każdym innym filmie, po 10 latach od premiery nie wyglądały jakoś powalająco. Wręcz byłbym skłonny zaryzykować stwierdzenie, że wyglądały one no tak po prostu trochę średnio. Według mnie wyglądały one także zauważalnie gorzej, niż gdy oglądaliśmy Interstellar normalnie na kinie domowym, odpalając sobie ten film w technologii Blu-ray. Także wiecie, to jest poniekąd odpowiedź na to, dlaczego tak niezbyt chętnie kina wyświetlają starsze filmy w swoim repertuarze. Natomiast no, to się tyczy technologii tej klasycznej 35 mm. Jeżeli chodzi o sceny IMAX 70 mm, to ten obraz się nie starzeje. Różnica względem scen w technologii IMAX 70 mm, a tych klasycznych w przypadku Interstellara była olbrzymia. Jakby no, nie dało się tego nie zauważyć, że to jest coś zupełnie innego. Oglądamy to 10 lat od premiery, wiedząc już, jak to wszystko wygląda, wiedząc, jak technologia poszła do przodu. 10 lat temu te sceny IMAX 70 mm musiały robić kolosalne wrażenie. Jakby ja nie jestem sobie w stanie wyobrazić, co musieli czuć ludzie 10 lat temu, którzy po raz pierwszy oglądali Interstellar właśnie w IMAX 70 mm, bo to musiało być coś naprawdę fenomenalnego. Jakby ta technologia, mimo tego, że wydaje się technologią przestarzałą, jeżeli chodzi o jakość obrazu, to ona wyprzedza swoją epokę o lata, o dziesiątki lat. Tak naprawdę, żeby Wam zobrazować, chociaż najłatwiej byłoby po prostu umożliwić Wam obejrzenie tego, to jest najłatwiejszy sposób, ale musicie mi uwierzyć na słowo na podstawie tego, co będę mówił. Żeby porównać jakość obrazu 70 mm IMAX z klasyczną technologią cyfrową, jesteśmy do niej teraz przyzwyczajeni. Kiedyś mieliśmy Full HD, teraz bardzo popularny jest 4K. Niektórzy już mają dostęp powiedzmy do 8K, ale powiedzmy, że ta jakość 4K jest w tym momencie takim wyznacznikiem na co dzień czegoś, co jest uważane za fajną jakość obrazu. Takie przełożenie obrazu analogowego zeskanowanego do technologii cyfrowej mniej więcej odpowiada rozdzielczości 18K.
Także możecie sobie wyobrazić, gdzie jesteśmy my teraz z technologią cyfrową i jaka jest szczegółowość obrazu cyfrowego, a jaka jest szczegółowość obrazu analogowego nagranego 10 lat temu. Jakby to jest jakość cyfrowa w tym momencie, mimo tego, że minęło 10 lat od czasu, gdy nagrywany był Interstellar, nie ma absolutnie podejścia w ogóle do tego, w jakiej jakości wyświetla się obraz w technologii IMAX 70mm. Obraz to jedno, natomiast pozwoliłem sobie przed pojechaniem do Pragi poczytać gdzieś tam recenzje osób, które miały okazję oglądać Interstellar w 70 mm, albo teraz już, bo nie ukrywam, że te seanse szły przez tydzień, albo te 10 lat temu, powiedziały taką bardzo fajną rzecz. Spodziewajcie się fantastycznego obrazu, który po prostu będzie obezwładniający, który będzie po prostu fenomenalny. I tak będzie. Ale to nie zrobi na Was największego wrażenia. Największe wrażenie zrobi na Was muzyka. I tutaj mogę się pod tym podpisać w 100%, bowiem nie tylko obraz wyświetlany jest analogowo, ale również dźwięk transmitowany jest analogowo. I tutaj no nie wiem, jakby to dokładnie opisać. Nie jestem jakimś wielkim specjalistą od dźwięku. Natomiast nigdy w żadnym innym kinie wyświetlającym obraz cyfrowo nie było tak głośno. Jakby poziom głośności według mnie właśnie ten z analogowego źródła dźwięku jest po prostu nieosiągalny dla cyfrowych przetworników. Nie mam dokładnie pojęcia, jak to działa, więc nie będę tutaj zgrywał eksperta. Natomiast to, jakie wrażenie robiła muzyka w tym seansie, to, jakie odczucia były na sali, to po prostu brak słów. W pełni się zgadzam z tym, co właśnie ktoś powiedział, że muzyka Hansa Zimmera w tym filmie w takiej jakości, w takiej głośności, no po prostu, o Jezu, nawet na samą myśl teraz mam gęsią skórkę na rękach, jak sobie przypomnę, jakie wrażenie to na mnie zrobiło. Przyznam szczerze, to było chyba najmocniejsze doświadczenie takie no, kulturalne, ale też duchowe, bo nie ukrywam, że ciężko się nie wzruszyć. Naprawdę ciężko się nie wzruszyć, bo ten film no, porusza tematy w taki sposób, że naprawdę ciężko w niektórych scenach się nie wzruszyć. Nie ukrywam, że mimo tego, że widziałem już ten film nie raz, zaryzykowałbym stwierdzenie może nie 10 razy, ale z 7-8 razy widziałem go na pewno. Niestety dopiero pierwszy raz w kinie przegapiłem ten moment. Nie mam w ogóle pojęcia jakim cudem, ale przegapiłem ten moment, gdy Interstellar grany był w kinach, więc mając okazję zobaczyć go po raz pierwszy w kinie po tylu latach właśnie w technologii IMAX 70mm, No, popłakałem się 3 razy tak naprawdę. Z tego, co patrzyłem, moja żona obok również w tych samych momentach. Nie udało się powstrzymać łez, a jakość i właśnie głośność sprawiały, że no, było to dla mnie w pełni zrozumiałe. Nawet nie łudziłem się, że te łzy uda się utrzymać. Wspomniałem Wam o jakości dźwięku, wspomniałem Wam o jakości obrazu. Mówiłem, że obraz w jakości IMAX 70mm się nie starzeje. Tak jest rzeczywiście, jeżeli chodzi o jakość, natomiast starzeje się nieco odrobinę sama taśma filmowa, która raz za razem, kręcąc się na monitorze, no po prostu się zużywa, jak każdy inny przedmiot. Dało się zauważyć gdzieś tam na ekranie, że pojawiają się jakieś takie małe artefakty, że jakiś tam kurz gdzieś się dostał, że coś tam się zarysowało, także ta taśma nie jest idealna. Pewnie to zależy od kina, w zależności od tego, ile razy film był wyświetlany z taśmy, jak ona była przechowywana, jak się o nią dbało. Natomiast generalnie po tylu latach myślę, że trochę razy się kręciła. Ogólnie utrzymana była w bardzo dobrym stanie, no poza tymi tam gdzieś kilkoma artefaktami, ale jak oglądaliśmy Oppenheimera w Pradze, gdzie taśma była na pewno dużo nowsza i dużo mniej razy wyświetlana niż Interstellar, to takie artefakty także się pojawiały, także no nie byłem jakoś przesadnie zaskoczony, że takie coś miało miejsce. Jeżeli chodzi o ogólne wrażenia płynące po obejrzeniu tego filmu, no to myślę, że nie będzie dla nikogo zaskoczeniem, zwłaszcza dla tych, którzy już widzieli ten film nieraz. Cała sekwencja z planety Millera, gdy tak naprawdę ta sekwencja już się tam kończy i opuszczają oni planetę i sekwencja No Time for Caution. Wow. Przyznam szczerze, ten film się rozkręcał. Na Oppenheimerze od pierwszych scen tak naprawdę siedzieliśmy i wow. Nie? Jakby ta jakość i ten klimat od samego początku robiły niesamowite wrażenie. Na Interstellarze to napięcie się budowało. Te sceny początkowe owszem robiły wrażenie, te w IMAX 70mm, ale dopiero ta sekwencja na planecie Millera jakby no, pokazała pełnię możliwości tego kina. Przyznam szczerze, no naprawdę było to niesamowite przeżycie. Tutaj połączone było tak naprawdę wszystko. Ilość i to, że tych scen IMAXowych było tak strasznie dużo obok siebie. Muzyka Hansa Zimmera, no według mnie najlepszy w ogóle moment tego filmu. No człowiek po prostu tak strasznie mocno się to przeżywało, że do teraz tak naprawdę pamiętam, no jak niesamowite to były wrażenia tam na miejscu.
Oczywiście ma na to wpływ jakiś tam ładunek emocjonalny. No, widziałem ten film nieraz, uwielbiam tą scenę, uważam, że jest to w ogóle jedna z lepszych scen w historii kina, ale to nic złego, tak? Mieć takie przeżycia płynące z oglądania filmu. Dla mnie to naprawdę było niesamowite wydarzenie i w ogóle bardzo się cieszę, że miałem okazję tam być, miałem okazję to przeżyć. Będę to pamiętał, myślę, do końca życia. To, jak wtedy gdzieś tam mi łza pociekła, to jak gęsia skórka była na całym ciele tak naprawdę. No naprawdę, uwierzcie mi, ciężko wobec takiej sceny, wobec takich okoliczności przejść obojętnie. Gdy później czytałem sobie już na spokojnie w domu recenzje różnych osób komentujących premiery filmowe, czy to na Facebooku, czy gdzieś na jakichś blogach, dużo osób zwróciło uwagę, że nie doceniało Interstellara wcześniej, nie oglądając go w kinie. To trochę też mówi o tym, jakim ktoś jest krytykiem filmowym i jakie pisze recenzje, jeżeli no, widział Interstellar i nie był w stanie dostrzec geniuszu tego filmu, nawet nie widząc go w kinie, ale cieszę się, że oglądając go w kinie ponownie <laughs> jakby prostowali swoje opinie, bo to naprawdę jest świetny film, który bardzo dobrze wygląda na telewizorze w domu, ale w kinie po prostu to jest inny level. To jest naprawdę inny level, nieporównywalny z niczym innym. I mówię wam to wszystko dlatego, że Interstellar jest w dalszym ciągu jeszcze w Polsce na horyzoncie. Można się gdzieś załapać na bilety, nawet w IMAXach, chociaż to już chyba są naprawdę pojedyncze miejsca. O ile w ogóle jeszcze są dostępne. Nie patrzyłem dawno, ale przyznam szczerze, no wyprzedawały się na pniu. Mówię tutaj w samych superlatywach, no to czy można się do czegoś doczepić? No można do jednej rzeczy, ale tak trochę na siłę. Jeżeli chodzi o filmy IMAX 70mm, no to problem jest z napisami. Jeżeli wyświetlamy film cyfrowo, no to po prostu napisy sobie dorzucamy do pliku cyfrowego, wyświetlamy całość naraz i wszystko jest ok. Zajmują sobie one gdzieś tam malutki kawałeczek na dole ekranu. W przypadku technologii IMAX 70mm nie jest to takie proste, bo nie da się nałożyć napisów na analogową taśmę filmową, więc te napisy muszą być wyświetlone osobno już z cyfrowego projektora. No i wszystko byłoby ok, gdyby dało się to zrobić jakoś tak niezauważalnie. No ale niestety nie da się. Lampa projektora cyfrowego no, musi mieć odpowiednią jasność, żeby była w ogóle widoczna na tle filmu. A Interstellar jest filmem, gdzie dużo scen jest w kosmosie. Jest w nieco takiej ciemniejszej tonacji i po prostu odcina się ta poświata od tego fragmentu na ekranie, gdzie wyświetlane są napisy. Ciężko się do tego przyzwyczaić. Myślałem na początku, a okej, widzę to, za chwilę przestanę to widzieć. Niestety nie. Niestety cały czas to widać.
No zwłaszcza na tych scenach w kosmosie. Fajnie byłoby chyba, gdyby ten film wyświetlany był bez napisów, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że byliśmy w Czechach. W przypadku Oppenheimera w ogóle przyznam szczerze, nie zwróciłem na to uwagę. Jakby film był tak jasny, że kojarzyłem to, że te napisy muszą być wyświetlane osobno, ale nie pamiętam, żeby był to jakiś problem. Natomiast w przypadku tutaj właśnie Interstellara, no było to widoczne i trochę, trochę, trochę gdzieś tam raziło. Wspominałem Wam o tym, że popłakałem się na seansie. Nie widzę w tym absolutnie nic złego, bo było to naprawdę wzruszające. I z tego, co gdzieś tam patrzyłem po sali, z tego też, co tam właśnie patrzyłem na moją żonę, to nie byłem jedyną osobą, która uroniła chociaż jedną łzę. Ale to właśnie też pokazuje, jak duże emocje może wzbudzać kino, co być może, nie wiem, czy jest do osiągnięcia też w domu. No film jest bardzo wzruszający w niektórych momentach, więc myślę, że tutaj właśnie nie ma nic dziwnego. Ale jednym z takich bardzo wzruszających momentów na sam koniec filmu było to, po pierwsze, że operator nie zapalił światła w momencie, gdy film się skończył i zaczęły wyświetlać się napisy końcowe. To jest w ogóle świetna, świetna sprawa. Jeżeli z szacunku dla twórców, dla wszystkich osób, które tworzą tak niesamowite rzeczy, nie zapalają się światła w momencie, gdy film się kończy, lecą napisy, żeby jeszcze, że tak powiem, nie wyrywać się tak nagle z emocji, jakie towarzyszą nam oglądaniu filmu, żeby jeszcze troszeczkę sobie posiedzieć w tej ciemności i tak na spokojnie dopiero zakończyć cały seans. Więc tutaj fajnie, że coś takiego miało miejsce i miało miejsce jeszcze coś, czego chyba nigdy jeszcze nie słyszałem w kinie, a mianowicie oklaski na stojąco. Przede wszystkim dla operatora. Przede wszystkim dla operatora tego projektora, który wyświetlił dla nas ten film, co jest bardzo trudnym zadaniem, co jest sztuką, którą potrafi już coraz mniej osób. Ci operatorzy projektorów, no jest już ich po prostu coraz mniej. Najczęściej zajmują się też innymi rzeczami. Na takiej facebookowej grupce fanów technologii IMAX czasami wypowiadają się właśnie operatorzy projektorów, którzy mówią, że często muszą także pracować w innych branżach, no bo tych seansów IMAX 70mm jest po prostu już w tym momencie za mało, żeby dało się w tym momencie z tego żyć, więc fajnie, że publika na sali to doceniła, że on tam naprawdę zrobił fantastyczną robotę. Samemu dołożyłem sporo swoich oklasków do tego, żeby, myślę, jemu naprawdę zrobić ten wieczór. Na samym końcu chciałbym Wam powiedzieć nieco o kosztach, bo taki, wiecie, wyjazd do Pragi, do kina brzmi jak dosyć droga impreza, zwłaszcza gdy mówimy o kinie no, po prostu wręcz legendarnym, chciałoby się rzec. Te koszty nie są aż tak tragiczne. Jeżeli chodzi o bilet na film, to kosztuje on 60 zł.
Czyli to taka trochę standardowa cena. No w tym momencie, jeżeli kojarzę z repertuaru, z cennika w Polsce, bilet do Cinema City IMAX to jest w tym momencie chyba około 50 zł. Nie chciałbym skłamać, ale coś między 45 a 50 zł, więc niecałe 60 zł za bilet tego typu uważam za taką regularną cenę. To, tak jak mówiłem, to kino jest standardowym kinem, ma tam też inne sale kinowe. Nie robi to na miejscu chyba aż takiego wrażenia, więc to nie jest tak, że ten bilet kosztuje, nie wiem, 300 zł czy 500. Nie, to jest normalny bilet do normalnej sali kinowej. Tam, pomijając seansy IMAX 70mm, wyświetlane są też inne normalne filmy w IMAXie, już z projektora cyfrowego, więc ta sala normalnie operuje przez cały rok, tylko co jakiś czas od święta wyświetlane są właśnie filmy z projektora, więc te ceny również są no, takie normalne. No, reszta kosztów to tak naprawdę koszty dojazdu, autostrada, paliwo, raczej hotel, bo Praga z Krakowa to jest tam około 5-6 godzin drogi w zależności od stylu jazdy i korków, ale no 5 godzin, 5-6 godzin w jedną stronę, 5-6 godzin na powrót. Seanse najczęściej są wieczorem, więc gdyby się chciało, my akurat byliśmy na godzinę 18, ale był ten seans o 21 jeszcze tego samego dnia, no to powrót jeszcze po takim seansie tyle godzin samochodem nie jest najlepszym pomysłem, więc raczej trzeba sobie do jeszcze kosztów takiego wyjazdu doliczyć jakiś nocleg. Sumarycznie wyszło nam to około 1000 zł. Dużo, niedużo. Myślę, że wyjazd na jakikolwiek koncert europejski dla dwóch osób z pewnością by tą kwotę przekroczył, więc tutaj nie traktowałbym tego jako jakąś wielką fanaberię, a naprawdę niesamowite przeżycie. I myślę, że jest to jedna z ostatnich okazji, kiedy tak naprawdę coś takiego możemy przeżyć na żywo. Tych projektorów, tych sal kinowych IMAX 70 mm będzie raczej mniej niż więcej. Generalnie tendencja jest taka, że jeżeli kino jest remontowane, jeżeli sala jest remontowana, która jeszcze ten projektor posiadała, to najczęściej remont kończy już bez tego projektora. Także boję się, że w najbliższych latach to kino w Pradze może ten projektor po prostu stracić ze względów ekonomicznych. Nolan też pewnie nie będzie kręcił filmów w IMAXie 70 mm, nie wiadomo jeszcze ilu, a na horyzoncie nie widać nikogo, kto byłby w stanie przejąć tą technologię od niego, więc boję się, że to są naprawdę ostatnie momenty, żeby coś takiego przeżyć, a naprawdę warto, przeżyłem to już dwa razy i myślę, że to nie jest ostatni raz, także jeżeli coś będzie tam naprawdę grane dużego kalibru, to myślę, że się przejadę raz jeszcze. Miałem już okazję widzieć tam Oppenheimera, miałem właśnie teraz okazję widzieć Interstellar.
Dwa niesamowite filmy Christophera Nolana. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że podobała się Wam moja opowieść, moje odczucia po wyjeździe do Pragi na Interstellar w technologii IMAX 70mm. Trzymajcie się ciepło, pozdro.